I tutaj Mari Mari i kolejna niespodzianka. Dotarła do mnie kolejna przesyłka. Normalnie jestem rozpieszczana. Bardzo Wam dziękuję za pamięć. Od kogo tym razem? Jak zwykle Wy już wiecie z opisu filmiku. Ja też już wiem. Tu mamy zajączka. A pokażę Wam jeszcze jednego zajączka. Takiego fajnego zajączka do przyklejania. O, takie owijki na jajeczka na pewno wykorzystam. Tutaj o, dwie karteczki. O, jeszcze się kurczaczek schował. O, tutaj takie robione przez moje widzki. Przeczytamy życzonka. Z okazji świąt wielkanocnych życzenia zdrowych, radosnych świąt, zmartwychwstania oraz wesołego Alleluja życzy Renata K. z rodzinką. Także już wiemy, że od Renatki. Tutaj mamy na urodziny. Renatka dorzuciła jeszcze zdrapeczki. Do karteczki urodzinowej mam dwa razy Lucky i Paradiso. Karteczki są przepiękne. Dziękuję za pamięć. Jest mi bardzo miło. Oczywiście same karteczki by też wystarczyły. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za przesyłkę. Mam nadzieję, że moja do Ciebie dotarła. Tutaj takich liczb szukamy. Nawet jeżeli w zdrapkach nic nie będzie, to Ty się nie przejmuj. Mam radość drapania z innego miejsca. No tutaj z tego co widzę zdrapeczka pusta, ale to absolutnie nic nie szkodzi. Bierzemy kolejną. Numerkiem 17. Tu mamy wiśnie. Szukamy 37, 19, 31, 32, 7 mamy, 6, 39, 40, 41, 33, 9, 30, 18 i 8. Puściutko, ale to nic nie szkodzi. Zabawa jest. Teraz przejdźmy do zdrapek urodzinowych. O, tu nawet Renatka wybrała z numerkiem 13. Do tej zdrapki nie mam szczęścia, no ale zobaczymy, może się przełamie. Oczywiście dla Renatki zostawcie coś miłego. Jakieś serduszka, kwiatuszki.
Szukamy takich symboli. Zdrapka jest bardzo wdzięczna, taka fajna, kolorowa. Jeszcze tylko, żeby dawała coś wygrywać większego. Chociaż widzę, że niektórzy mają mega szczęście. Także super, bardzo się cieszę, jak ktoś inny wygrywa. Tutaj kolejnych symboli szukamy shortów i piłki. Kolejne symbole to delfin i serduszko. Fajnie jest w tej zdrapce, że wszystkie symbole są. Nie ma tak, że jakiś symbol jest, a nie można go znaleźć. Tak to tu nie działa. Kapelusz i kostka. To były ostatnie symbole. Jest pusto, ale nic nie szkodzi. Dziękuję bardzo za zdrapeczki. Tutaj mam z datą moich urodzin. 13 kwietnia. Jak Renatka dobrze wie. Jest baranek. Ale czy będzie biedroneczka? Będzie czy nie będzie, to nieważne. W tej zdrapeczce nie ma. Jeszcze jedna. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za pamięć.
Jest pusto, ale Renatko się absolutnie nie przejmuj. Ja Ci jeszcze raz dziękuję i wesołych świąt. Pa!